Cześć, witam. Kiedy <clears throat> otrzymałam niespodziewaną propozycję współpracy z Muzeum Narodowym w Warszawie, poczułam się zaszczycona i jednocześnie poczułam ekscytację. Na czym będzie polegała ta współpraca? O tym za chwilę. Muzeum Narodowe w Warszawie, szacowna instytucja, byłam w nim tylko raz podczas jakiejś wycieczki szkolnej. No a teraz jakieś tutaj nowe formy działania w tym muzeum. No i kiedy przyszła do mnie paczka, moja ekscytacja maksymalnie wzrosła. Zacz-, zanim przejdę do jak Hitchcock, napięcie musi rosnąć, w tej paczce <clears throat> znalazłam przede wszystkim gadżety. Gadżety takie jak zakładki, takie jak magnesik, to są kuropatwy Chełmońskiego, to są wspomnienia jeszcze z tej wystawy mm, obrazów Chełmońskiego w Muzeum Narodowym. Tutaj co? I dwie widokówki. Tutaj jest Chełmoński, a tu nie jest Chełmoński. I e, logo, czyli taką broszkę właściwie Muzeum Narodowego w Warszawie, no, która, którą będę sobie przypinała na bardzo uroczyste uroczystości. I taki oto notes, przepiękny notes, taka okładka. Niedawno pokazywałam Wam notes od Nicponia z Van Gogiem, a tutaj dziwny ogród Józefa Mehoffera, coś wspaniałego, piękny. Notes do notowania oczywiście, no coś cudownego. A teraz przechodzę do głównej zawartości tej paczki. Otóż propozycja Muzeum Narodowego polegała na tym, <clears throat> że mogłem sobie wybrać katalogi do wystaw, które się aktualnie, które można oglądać aktualnie w Muzeum Narodowym. No i te, i te katalogi oni mi prześlą, mogę sobie przeczytać, bo jak widzą po moich filmach, interesuję się sztuką. No i co? I ewentualnie mogę o nich opowiedzieć na kanale. Ewentualnie, to nie był żaden przymus. I kiedy otrzymałam paczkę i te katalogi, no to takie knigi wielkie, o! Waży to razem chyba z pięć kilogramów, bo ja sobie wyobrażałam, że katalogi to są takie zeszyciki małe, no i tam ewentualnie coś o wystawie. A tutaj takie wielkie knigi. Wybrałam sobie y, dwa katalogi do wystaw, które aktualnie można oglądać. Pierwsza z nich to jest wystawa pod tytułem Drogi do Jerozolimy. Musicie się pospieszyć, bo będzie ona prezentowana w Muzeum Narodowym tylko do dwudziestego lipca. A katalog ma ponad pięćset stron. No i co ja mogę o tym katalogu powiedzieć? Najpierw powiem, że wydany jest wprost idealnie, wprost cudownie, prost, wprost, no, no co mogę powiedzieć, rewelacyjne wydawnictwo. I teraz tak, w nim znajdziemy przeciekawe eseje w, dotyczące Jerozolimy i Warszawy, bo te dwa miasta coś łączy, mówią kuratorzy. I tak, nigdy niezapomniana Jerozolima, święte miasto Żydów, Tamara Sztyma. Jerozolima, miasto chrześcijan, Antoni Zięba. Jerozolima, święte miasto islamu, Magdalena Pinker. Do Jerozolimy, chrześcijańskie pielgrzymki i podróże, Aleksandra Sulikowska-Bełczowska. Jerozolima we wczesnym piśmiennictwie arabskim, dziewiąty dwunasty wiek, Katarzyna Pachniak. Pionierzy fotografii Jerozolimy, Anna Masłowska. Nowa Jerozolima pod Warszawą, Paweł Fijałkowski. Wszyscy uczniowie Hirama u fundamentów wolnomularstwa, Piotr Kibort i Pozdrowienia z Alei Jerozolimskich, Sztuczna Palma i Żywa Pamięć, Piotr Słodkowski. I co się składa na tę wystawę? Na tę wystawę się składają, się składają następujące tematy. Święte miasto trzech religii, topografia, świątynia, światło i cud ognia, dramatis personae, pielgrzymki i podróże, pamięć Jerozolimy, pamiątki z Jerozolimy, Warszawa Jerozolima, miasto konfliktu, miasto apokalipsy. Wszystko, co najlepszego miało Muzeum Narodowe w Warszawie, wystawiło na tę wystawę. Różne są formy, obrazy, mapy, fotografie i przedmioty codziennego użytku. Do tego przejdę za chwilę. Już ze wstępu kuratorów wystawy, a są to Marcin Romejko-Hurko i Aleksandra Sulikowska-Bełczowska, dowiedziałam się, skąd w Warszawie nazwa Aleje Jerozolimskie, bo chyba jedyna w całej Polsce tego nie wiedziałam. Pozwolę sobie zacytować fragment dla tych, którzy też być może się, są tacy nieliczni, którzy też tego nie wiedzieli. Nie bez znaczenia jest tu miejsce, w którym odbywa się ta wystawa. Gmach główny Muzeum Narodowego w Warszawie, znajdujący się pod adresem Aleje Jerozolimskie trzy. Nazwa jednej z głównych arterii stolicy, notabene wiodącej wzdłuż osi wschód-zachód, wywodzi się od epizodu polsko-żydowskiej historii miasta, osiemnastowiecznej osady handlowej Nowa Jerozolima. To właśnie jej założenie i zniszczenie, a także przywołanie wielokulturowości Warszawy zainicjowało ideę powstania Palmy wspomnianej, instalacji pozdrowienia z Alei Jerozolimskich. To niezwykłe dzieło zwraca uwagę na złożoną przeszłość i wieloznaczną symbolikę przestrzeni obu miast, a także na ich miejsce we współczesnym świecie. Spory, wojny, rzezie, powstania, wygnanie, niewola wypełniają opowieść zarówno o Jerozolimie, jak i o Warszawie. Teraz już będę wiedziała i mogę moim uczniom opowiedzieć, skąd wzięła się nazwa Aleje Jerozolimskie. Jak powiedziałam, na wystawie prezentowane jest wszystko najlepsze, co posiada muzeum na temat Jerozolimy. Między innymi tryptyk jerozolimski z roku tysiąc z kaplicy Bractwa Kapłańskiego w Kościele Mariackim w Gdańsku. I ten tryptyk został namalowany w latach tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt siedem do tysiąc pięćset. O, o tak ogromny. Ym, oczywiście ja nie jest moją rolą tutaj pokazywać te wszystkie arcydzieła, które znajdują się na wystawie. Chcę tylko powiedzieć, jakie przedmioty ewentualnie tam możecie zobaczyć. Przypominam, że wystawa trwa do dwudziestego lipca i ci z warszawiaków, którzy jeszcze jej nie oglądali, powinni to szybko nadrobić i napisać mi i opowiedzieć nam, jakie wrażenie zrobiła na nich ta wystawa. A ci, którzy do Warszawy się wybierają, koniecznie powinni wstąpić do Muzeum Narodowego, aby obejrzeć wystawę Drogi do Jerozolimy. Powiedziałam, że od najwybitniejszych dzieł do przedmiotów codziennego użytku. I, i za chwilę obejrzeć, obejrzycie przedmiot codziennego użytku, dwanaście oprawionych kamieni z Jordanu. To jest kamień naturalny z Jordanu, dwanaście kamyków otoczaków pochodzących z rzeki Jordan. To pamiątka po wyprawie Adama Potockiego z dziewiętnastego wieku i jego żony Katarzyny z Branickich. A po tej stronie to będzie kwiat z ogrodu oliwnego. Pamiątka z, o, pamiątka z Ziemi Świętej. A więc dwa przedmioty codziennego użytku. Tutaj otoczaki z Jordanu, a tutaj kwiat z ogrodu oliwnego. Jak przypuszczam, ten katalog jest też dostępny na stronie sklepu Muzeum Narodowego w Warszawie, ale nie sprawdzałam. Jeżeli jest dostępny i jeżeli zechcecie go kupić, to to jest taka inwestycja, że nie pożałujecie żadnej wydanej na niego złotówki. To nie jest taka współpraca, co to wiecie. Ja mam procent od sprzedanych katalogów, ale jest tutaj tyle przeciekawych y, faktów, rzeczy, obrazów, rysunków, no naprawdę polecam. A wracając do pamiątek, które ludzie przywożą z <clears throat> wycieczek do Izraela i do Jerozolimy. Andrzej też był na takiej wyprawie, wycieczce do Ziemi Świętej i z Jerozolimy przywiózł, oprócz tam różnych innych gadżetów, takich jak albumy, tę właśnie jarmułkę yy, <clears throat> kupioną w Jerozolimie pod ścianą płaczu. Właśnie tę jarmułkę. To tak na marginesie pamiątek, które ludzie y, przywożą. A teraz zbliżamy się do creme de creme, czyli, czyli ta y, truskawka. Nie, no wiecie, o co to chciałam powiedzieć. Czyli do tego na ten katalog no czekałam z utęsknieniem. I wy też będziecie go oglądać z taką samą fascynacją jak ja, jeżeli spodobała wam się ta książka. A ta książka no pojawiała się u mnie, nawet była książką roku. Polki na Montparnasse, Sylwia Ziętek. Utalentowane, odważne, ciekawe świata, fascynująca książka przepełniona miłością do sztuki. To jest o Polkach, które na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku wędrowały do Paryża, żeby tam studiować malarstwo, ponieważ w Polsce nie było to możliwe. Jak mówię, sam Jan Matejko był przeciwnikiem przyjmowania kobiet do Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. A więc ym, wielkie wyrzeczenia, ym, wielkich wyrzeczeń musiał dokonać, aby tam się znaleźć. Jest tu, jak wiecie, wiele y, przeciekawych nazwisk znanych, na przykład Olga Boznańska. I teraz nie pomyślałam, że są inne formy sztuki, na przykład rzeźba. I wystawa, która mnie fascynuje, a będzie ona trwała chyba do dwudziestego ósmego października, to jest właśnie ta. Kierunek Paryż. Polskie artystki w pracowni Bourdella. Ten Bourdelle, Antoine, jest autorem pomnika Adama Mickiewicza, który stoi w Paryżu. Ale I nie pomyślałam, że równie wiele Polek, które studiowały malarstwo, um, um, uczyło się w pracowni Bourdella, uczyło się rzeźby. I najpierw zwrócę uwagę na nietypowy, nową formę tego katalogu. On się składa z dwóch części, brązowej i niebieskiej. Wszystko się, o, tak otwiera. Oj, coś wypadło. Brązowa i niebieska. Zacznę od chyba strony brązowej. Tak. Zacznę od strony brązowej. Tak. Dlaczego od strony brązowej? Ponieważ strona brązowa to jest, to są eseje na temat samego Bourdella, jego pracowni oraz ludzi, którzy w tej pracowni studiowali. I to są następujące eseje. Kierunek Paryż. Polskie rzeźbiarki z, pra z pracowni Antoine'a Bourdella, Ewa Ziembińska. Autorka francuska Claire Boussorel, międzynarodowe grono uczniów Antoine'a Bourdella. Matylda Borcuch, przyjaźń z Polakami o roli Antoine'a Bourdella w polskim środowisku artystycznym oraz Ewa Ziembińska, Polska jest bardzo dumna ze swego przybranego syna. Pomnik Adama Mickiewicza Antoine'a Bourdella w Paryżu. A więc szeroka tematyka esejów, przeciekawych. Jego studentki, studenci wspominają go jako człowieka wspaniałego. Człowieka, który inspirował ich do działania, który inspirował ich twórczo, który zwracał uwagę na to, żeby obserwowali rzeczywistość wokół siebie. Jak to było tam w Małym Księciu? Wszystko co najlepsze, aha, widzi się tylko sercem. I on też mówił, żeby widzieli sercem, uczucie, żeby wkładali w dzieła, którzy, które tworzą. A teraz pokażę, może niewyraźną fotografię tego pomnika, a y, i maleńką postać Bourdella u jego podnóża. Tak. Przeciekawa, kiedy czytałam o tym Bourdelu i o jego pracowni, to mi się przypomniał film Woody'ego Allena o północy w Paryżu. Tak y, czułam się, że spaceruję razem z tymi paniami autorkami esejów y, po Paryżu przełomu wieków. No i to była fascynująca podróż. A teraz będzie clue wszystkiego, bo przecież czekacie na nazwiska. Na nazwiska autorek rzeźb, które możecie obejrzeć na wystawie Kierunek Paryż, polskie artystki z pracowni Bourdella. To jest czternaście nazwisk, które są tutaj wymienione. Zaraz wam o nich, zaraz wam je przeczytam. czternaście nazwisk, z których tylko jedno znam. A w ogóle jeżeli chodzi o rzeźbiarki polskie, Alina Szaposznikow, tylko mogę ją wymienić. No i jeżeli chodzi o gobeliny, to jest oczywiście Magdalena Abakanowicz. A twórczość których artystek na wystawie zobaczycie? To jest tak. Jadwiga Bohdanowicz, Luna Amalia Drexler, Maria Brodzka-Laszkiewicz, nie, Łaszkiewicz, Wanda Jurgielewicz, Janina Broniewska, Helena Głogowska, Wacława Kiślańska, Mika Mickun, Maria Lednicka-Szczyt, Zofia Trzcińska-Kamińska, Mela Muter, Helena Zielińska, Kazimiera Malczyńska-Pajzderska i Olga Niewska. Kto czytał e, Polki na Montparnasse, już wie, które nazwisko się powtarza. To jest Mela Muter. Tam e, była wymieniona jako wspaniała artystka, e, malarka. To chyba chodziło o Bretanię, ale mogę się mylić. No i teraz kilka rzeźb. Aha, one korzystały ze wszystkich, tworzyły we wszystkich możliwych i dostępnych materiałach. Co tam ja mogę powiedzieć o materiałach? No wyobraźcie sobie wszystkie dostępne materiały. I teraz pokażę kilka fotografii e, dzieł, czyli rzeźb artystek, które mi się, e, które mi się bardzo spodobały. I teraz tak, Jad- Jadwiga Bohdanowicz, kobieta z barankiem na plecach. Cudne, cudne, po prostu cudne, przecudne, o. Jak mówię, te moje tutaj nie oddają, nie oddają charakteru tych, tych rzeźb i tych dzieł. I teraz poprzedniczka Magdaleny Abakanowicz to jest Maria Brodzka-Łaszkiewicz. Ona już wtedy tworzyła gobeliny. Pokażę dwa. Motyl i motyl i mot, no i, i fale, o. Pokazuję motyla i falę. Tu motyl, tu fale. Czyli ym, <clears throat> starsza siostra Magdaleny Abakanowicz. Coś przecudnego. Jedziemy dalej. O, jedziemy dalej. I teraz tak, ci, którzy nie zdążą obejrzeć tej wystawy, a muszą zdążyć, bo jak powiedziałam, trwa do yy, końca października właściwie, nie zdążą obejrzeć, yy, a chciałyby poznać rzeźby tych autorek, to wystarczy, że warszawiacy czy warszawianie, przepraszam, przejdą się po starych Powązkach w Warszawie. Tam wiele mm, rzeźb towarzyszących czy nagrobnych właśnie zostało wykonanych przez te artystki z pracowni Burdela. Pokażę Wam jedną taką rzeźbę. Nagrobek Haliny Tuszyńskiej.
Tak. A ten nagrobek wykonała Janina Broniewska. Już Wam pokazuję. A więc przespaceru-, y, możecie się przespacerować. Co ja mówię możecie? Musicie się przespacerować po ym, starych Powązkach, a tam znajdziecie rzeźby wykonane przez te, te artystki. Luna Amalia Drexler. Czy można się zakochać w rzeźbie? Można. Udowodnił to już Pigmalion, a ja się zakochałam w jednej z rzeźb, które tutaj, których tutaj zdjęcie się znajduje, a która znajduje się na wystawie. Z, rzeźba została wykonana Lun, przez Lunę Amalię Drexler i to jest błękitny chłopiec, Blue Boy. Jakież on ma oczy, jak się w te oczy popatrzy, a w nich dostrzeże się ten smutek, te... Yy, yy, no, przy, no co ja się tutaj będę zapluwała. Pójdziecie na wystawę, to zobaczycie. Mój yy, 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 rzeźba, w której się zakochałam, Blue Boy, błękitny chłopiec, który wcale nie jest błękitny, ale się tak nazywa. Już jesteście zakochani tak jak ja. Cudna, cóżba rzeźba, a tutaj portret młodej kobiety, równie piękny jak Blue Boy. Oj, bo to jest wszystko bardzo ciężkie. O, dobrze, teraz, czyli można się zakochać w rzeźbie i w portrecie. Co tam? A, mówiłam, że różne materiały. I tutaj pokażę teraz rzeźby Miki Mickun, ceramika szkliwiona. Zupełnie coś innego. Trzeba lubić takie formy. Na ówczesne czasy to była kompletna rewolucja. O. Ceramika szkliwiona i tytuł to jest Kobieta siedząca na cokole, dwudziesty dziewiąty rok. No, ceramika szkliwiona. Dobrze, dalej. Co tu ja mam? A, powiedziałam, że... Poznań. Powiedziałam, że te, te, ci z Was, którzy mieszkańcy Warszawy i nie tylko, którzy nie zdążą obejrzeć wystawy, mogą sobie pospacerować po Starych Powązkach i tam obejrzeć ym, rzeźby wykonane przez te artystki, o których mówię. Natomiast ja przespaceruję się po Poznaniu, bo nie wiedziałam, że w Poznaniu też mogę obejrzeć dzieła jednej z nich. I ta artystka to jest Zofia Trzcińska-Kamińska. I ona <clears throat> Wykonała pomnik w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, pomnik Tadeusza Kościuszki, który znajduje się w Poznaniu u zbiegu ulic Grunwaldzkiej i Bukowskiej, oraz monument, czyli pomnik Woodrow Wilsona dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć, który znajduje się w parku Woodrow, Wood Wilsona w Poznaniu. A więc następnym razem to jest Kościuszko? Tak, to jest Kościuszko, a to Wilson. Następnym razem, kiedy będę w Poznaniu, to na pewno udam się w te miejsca, a wiem, gdzie są. Wiem, gdzie, bo niejednokrotnie tamtędy przechodziłam. No i to... Yy, tak. A teraz popiersie, które Zofii Trzcińskiej-Kamińskiej, które wstrząsnęło mną jakoś tak w odbiorze. Nie, nie mogłam się w nim zakochać. To jest popiersie Józefa Piłsudskiego. Ale jakiż ten Józef Piłsudski na tym popiersiu ma wyraz twarzy, to musicie, tu nie dostrzeżecie. Jak pójdziecie na wystawę, to dostrzeżecie na pewno. Po prostu wściekły Piłsudski. Ale wygląda jak heros. Zbliżam się ku końcowi mojego filmu i co chcę powiedzieć? Chcę podziękować Muzeum Narodowemu w Warszawie, że zechciało przesłać mi, a zwłaszcza panu Adamowi, że zechciało przesłać mi te katalogi i gadżety. Aha, nie, jeszcze miałam opowiedzieć o wystawie, która będzie, zapowiedź wystawy. To będzie Witold Wojtkiewicz i Esner czy Exner, malarz z Belgii. Ta wystawa zostanie otwarta w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dobrze, i potrwa jeszcze do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Witold Wojtkiewicz, jeden z moich ukochanych malarzy, a ten Exner to jest malarz belgijski, bo wystawa będzie się nazywała Czar, cza, nie wiem czego czar, nie, czarodziejskie, coś czarodziejskie. I to będzie konfrontacja młodej Polski z młodą Belgią. No widzicie, notatki gdzieś zostawiłam i dokładnie wam nie mogę powiedzieć, ale już teraz zachęcam do y, y, czatowania na otwarcie tej wystawy. Ja Mam nadzieję, że moje drogi skrzyżują się z Muzeum Narodowym w Warszawie, do którego mam wieczysty wstęp. Tu jest logo. Wieczysty wstęp. A jeżeli y, mam też cichą nadzieję, że jeżeli nie uda mi się odwiedzić wystawy Wojtkiewicza, to jakiś katalożek może do mnie spłynie. Wiecie, o co chodzi. A teraz mówię głośno, podsumowując. Propozycja tej współpracy jest dla mnie wielkim zaszczytem. Oglądanie tych katalogów i gadżetów było dla mnie przeekscytującym, ekscytującym przeżyciem. A co dopiero oglądanie tych wystaw na żywo. Dlatego zobowiązuję Was, moich widzów, do tego, żebyście tę wystawę, te wystawy obejrzeli lub też weszli na stronę sklepu Muzeum Narodowego w Warszawie i coś sobie stamtąd wybrali, bo widzicie, że katalogi są tego warte. A potem odbyli spacer po starych Powązkach w Warszawie. Jeszcze raz dziękuję Muzeum Narodowemu w Warszawie za te przesyłki, a was zachęcam, no co ja ciągle gadam to samo, no bo widzicie, ekscytacja we mnie jest taka. A was zachęcam do obejrzenia tych wystaw, a zwłaszcza tej o polskich artystkach w pracowni Burdela. No i napiszcie mi, czy Blue Boy, błękitny chłopiec, twarzą w twarz, jest równie magnetycznie fascynujący. Dziękuję, zapraszam do dyskusji, no i do zobaczenia.